No i zobaczymy na razie Kacper Majchrzak. Ładnie na długim kroku płynący zawodnik Warty Poznań. Wczoraj poniżej czterdziestu siedmiu sekund na, na sto metrów po raz pierwszy popłynął zawodnik Warty i on prowadzi. Patrzmy, kto oprócz Majchrzaka. Obok niego na torze piątym Kacper Klich, także w dobrej formie tutaj będący zawodnik Śląska Wrocław, przypomnę, trzy czterdzieści na czterysta kraulem minimum na Mistrzostwa Europy do e, Londynu oczywiście. pięćdziesiąt jeden zero, pięćdziesiąt jeden siedem, Zaborowski pięćdziesiąt dwa cztery, Michał Cukanow pięćdziesiąt dwa osiem, młody zawodnik z Aleksandrowa. Yy, Ćwiek jest w tej chwili piąty, no i druga setka. Drugie sto metrów trzeba dobrze popłynąć, aby być potem pewnym tego awansu do finału. Majchrzak teraz zaczyna zwalniać, oby nie za wcześnie to uczynił zawodnik Warty Poznań. Klich płynie, a przyspiesza Filip Zaborowski. Filip Zaborowski, drugie sto należy do zawodnika M K P Szczecin. Już na czerwono nam się pozapalało parę, parę lampek, to znaczy, że zawodnicy troszkę słabną, ale trójka płynie dobrze. Minuta trzydzieści trzy, teraz będzie poniżej czternastu, minuta czterdzieści siedem z małym haczykiem, minuta czterdzieści sześć może nawet. Klich, Majchrzak, dwa mocniejsze pociągnięcia, jeden czterdzieści sześć sześćdziesiąt pięć, wygrywa Kacper Majchrzak, faworyt tego wyścigu. Kacper Klich jest drugi, minuta czterdzieści sześć osiemdziesiąt, a trzeci Filip Zaborowski, minuta czterdzieści siedem dwadzieścia. Kacper Ćwiek to jest wynik gorszy.